Mieszkania pod klucz w standardzie Marsylia zapraszają ciepłą śródziemnomorską atmosferą. Stworzyliśmy ją poprzez zastosowanie barw nawiązujących do błękitu morza i piasku marsyliańskiej plaży. Panele podłogowe mają wzór solidnych dębowych desek i są mocnym akcentem w mieszkaniu. Białe listwy przypodłogowe dodają mieszkaniu lekkości. Parapety wykonane są z naturalnego marmuru. Łazienka utrzymana jest w tradycyjnym stylu, jednak z nowoczesnymi akcentami. Stosujemy ceramikę Roca, Koło lub Cerzanit, a baterie wybieramy z asortymentu takich firm jak Hansgrohe czy Symmetric. Zapraszamy Państwa na Zamkową w Dąbrówce. Nickel Development.